Z Ewangelii według świętego Mateusza. Co mówią ludzie? Kim według nich jest Syn Człowieczy? Na to pytanie apostołowie udzielają kilku różnych odpowiedzi. Każda z nich jest błędna, bo każda z nich jest oparta na przesądach, na wyobrażeniach. Żadna z tych odpowiedzi nie dotyka prawdy i Ewangelii. Dopiero kiedy zapytają Piotra, to Piotr odpowie nie swoimi słowami, tylko słowami Jezusa. I dlatego będzie miał rację. Dlatego jest tak pięknie słuchać Piotra, że nie mówi tego, co sam wymyślił, tylko tego, czego go nauczyła Ewangelia. Do zobaczenia jutro.